Byłem ochrzczony w 1922 roku w majątku mojego stryjka w Tułkowie koło Zabłotowa. Chrzcił mnie ksiądz ormiański, proboszcz kościoła ormiańskiego w Śniatynie. I nazywał się Dionizy Kajetanowicz. Ksiądz Dionizy Kajetanowicz później po śmierci arcybiskupa Teodorowicza we Lwowie objął tą parafię i był gospodarzem, infułatem w katedrze ormiańskiej we Lwowie. I jeszcze za pierwszych Sowietów tam do niego poszedłem po wyciąg metrykalny, który potrzebowałem do wyrabiania sobie dowodu osobistego, zwanego paszportem tu we Lwowie. I on mnie też napisał wyciąg tylko z nazwiskiem i imieniem jednym. Ale na zakończenie w tym wyciągu napisał, że sporządzono na podstawie wglądu w oryginalną metrykę. Mnie zależało na tym, żeby nie pokazywać władzom sowieckim mojej oryginalnej metryki. Raz, że była pisana po łacinie, drugie, że tam były kompromitujące informacje, mianowicie, że ojcem moim był właściciel dóbr, co było, świadczyło według władz sowieckich, że jestem wrogiem Związku Radzieckiego. Tak, i bałem się tych konsekwencji, chciałem tego uniknąć. I to mi się udało. Jakśmy mieszkali z mamą w Kołomyi, to ja Chodziłem do Kobylca piechotą, to było 18 kilometrów, bo tam mój ojciec miał kilka czy kilkanaście hektarów ziemi spadku po swoim dziadku, po swoim ojcu, tak, po swoim ojcu. I tą ziemię dzierżawił miejscowemu gospodarzowi, Petro Popowicz się nazywał, który był tam sołtysem też w tym Kobylcu. I on, że tak powiem, był przedstawicielem też mego ojca, poddzierżawiał te ziemię miejscowym chłopom. I ja miałem nadzieję, ponieważ rodzice byli z nich w dobrych stosunkach, że on nam będzie czuł się zobowiązanym jakoś pomagać materialnie. No i tam zawsze jak przyszedłem, to zawsze była dobra wyżerka. Ale to jakoś było w okresie, kiedy przechodził front wojenny przez tę ziemię i te pola zostały doszczętnie prawie zniszczone, te wszystkie uprawy, także tam ludzie miejscowi, rolnicy nie mieli zboża ani dla zwierzyny, ani dla siebie. I natomiast mieli uprawę tytoniu. I za ten tytoń wymieniali żywność za Dniestrem, bo to był już na Podolu. No więc ja postanowiłem z nimi też to tam, z tym tytoniem, z besachami, to besacha to te torby właśnie na te produkty. I w sąsiedniej wsi koło Kobylca, Nazurna się nazywała wioska, miał swoje gospodarstwo brat Petra Popowicza.
i który też chodził na wymianę tytoniu na zboże. I oni tam u siebie ten tytoń w liściach kroili na tytoń taki do palenia. No i tam byłem zatrudniony też przy tym krojeniu tego tytoniu na sieczkarni. I to z tym się chodziło. Tam się nie tylko z tytoniem, ale pamiętam, że mama miała też tam jakieś perkale, jakieś tam coś tego, co było można wymieniać na żywność. I z tym się chodziło tam na taki handel.
I tam, a z Romkiem, tym Brabecem, w czasie tym bolszewickiej okupacji pierwszej, to myśmy wozili paczki w ten sposób aż do Korszowa pod Kołomyją i do Nadwórnej. Nadwórna była, później za Nadwórną był Korszów. We Lwowie nie można było nadawać paczek dla tych biednych ludzi. Takie utrudnienia robili. W pociągu można było wieźć dwie paczki najwyżej i nie mogły więcej ważyć ani grama, jak ileś tam kilogramów, już nie pamiętam. Jak nie, to musiało być obsznurowane, a jakże wszystko ten. A później jak tam dochodziła jedna na 5, 6 albo 10, to jeszcze rozkradali to złodzieje. I myśmy z Romkiem wozili w takich koszach dużych. Pisaliśmy, że to jest naczynia jakieś czy coś takiego i woziliśmy do tego Korszowa, gdzie podpłaconego mieliśmy takiego urzędasa. Tam nieraz trzeba było dwie noce spędzić, albo jedną co najmniej, żeby się dostać i nadać to. I z tych paczek to dochodziło bardzo mało. Także moje siostry później przecież mi relacjonowały, a ja wiem przecież, a myśmy wywozili, z Romkiem woziliśmy też nie tylko, bo Romek nie miał nikogo tam, ale woziliśmy tylko za to, że nam zwracali za pociąg. Pociągiem trzeba było to zawieźć, na bagaż nadać, tam wyładować wszystko i wszędzie się człowiek narażał. Także to były straszne.